Dzisiaj z serii Pisać każdy może. Trochę lepiej lub trochę gorzej. Nie żebym się śmiał z książki, którą teraz pokażę, ale no jest to przykład, ta książka jest przykładem na to, że no, były czasy, gdzie wydanie książki no to było rzeczą dużo trudniejszą. W tym momencie można to zrobić dosyć łatwo. Nie zawsze warto. My się zastanowimy, czy warto było wydać tą książkę, którą Wam zaraz pokażę. No, w erze druku cyfrowego nie trzeba już zamawiać od razu 5000 egzemplarzy. Nie trzeba się do końca zastanawiać nad tym, jak to dystrybuować, gdzie to trzymać. No cóż, mamy po prostu możliwość wydrukowania książki przez różne platformy. Ja ich nie będę w tym momencie reklamował, <laughs> broń Boże, nie, to jest moim zadaniem, gdzie po prostu wrzucamy tekst. Jeżeli ktoś jest naszą książką zainteresowany, no to wtedy ta platforma tę książkę drukuje w jednym egzemplarzu, pakuje, wysyła i już. No, są zalety oczywiście takiego rozwiązania, bo no jest taki bardzo niski próg wejścia na ten rynek. No, w zasadzie wystarczy książkę napisać, dobrą książkę. Najlepiej wystarczy zrobić jakiś skład tej książki i dalej jak ktoś kupi, to kupi, tak? No wadą tego jest to, że ta książka jest, ona jest dostępna na rynku, ale jest ciężko dostępna. W zasadzie to naszym zadaniem jest ją jakoś tam dystrybuować nadal na forach jakichś elektronicznych, na Facebooku czy w innych tego typu miejscach. Następną wadą jest to, że no, ta książka się robi droga. No, <laughs> jednorazowe wydanie książki, przesyłka, to co zarabia ta platforma, my zarabiamy, z tego co wiem, bo nie wydałem żadnej takiej książki, jakoś to mnie to nie mam co, <laughs> prawdę mówiąc. To autor tutaj na każdym egzemplarzu nie zarabia specjalnie dużo. Siłą rzeczy większość tych książek, które są w tym momencie dostępne, to są książki ludzi, którzy wpadli na pomysł wyprodukowania książki takiej niskobudżetowej, znaczy mało kosztowało pracy ich zrobienie tej książki. Jak to osiągają? No bardzo często korzystają z tekstów, które już gdzieś kiedyś tam były napisane i prawdopodobnie one się jakoś tam już same sfinansowały, już się zapłaciły, a my później zbieramy to jakoś tam do kupy i już wydajemy. Czasami też jest tak, że ktoś po prostu wydaje książki, które już skończył im się ten okres praw własności, więc są to jakieś starodruki, które no, spokojnie można wydać w miarę niewielkim kosztem edycyjnym. No wtedy, jeżeli chcemy po prostu, jest kilka takich wydawnictw, ja nawet za jakiś czas o takich wydawnictwach będę mówił. Ale przechodząc teraz do książki. Jaką mamy książkę? Książkę mamy w języku angielskim Boxing Footwork Tips and Exercises. To tytuł jest bardzo interesujący. Praca nóg w boksie. Jeżeli ktoś interesuje się sztukami walki, jeżeli ktoś trenuje boks przede wszystkim, ale jeżeli ktoś się interesuje sztukami walki, wie, jak ważna jest praca nóg. Jeżeli ktoś ćwiczy sztuki walki, to prawdopodobnie też bardzo docenia pracę nóg u bokserów, która jest, no mają to naprawdę dopracowane tak do perfekcji. No i tu dostajemy książeczkę, powinienem przestać mówić książeczka. Dostajemy książkę, wydawnictwo, które wedle tytułu powinno się tym zajmować. Minusem kupowania książek przez internet i minusem kupowania książek tych niskonakładowych jest to, że macie niewielkie szanse, żeby zobaczyć, co jest w środku. Kupujecie po prostu w ciemno. A korzystanie z opinii, które ktoś tam wpisał, posłuchajcie, to 50% tych opinii to są opinie ludzi, którzy no, sami tą książkę napisali. Ona jest, prawdę mówiąc, te opinie są dla mnie niemiarodajne. Ale wróćmy znowu do tej książki. Tutaj proszę bardzo, ja ją prezentuję. To wydanie takie bardzo poręczne. Okładka z bardzo fajnego papieru. To wygląda, jakby ten papier był po prostu jakoś specjalnie woskowany, w związku z tym ona nam się... Jest to książka, powinna być książką treningową, więc jeżeli mamy brudne ręce, jeżeli mamy spocone ręce, to tutaj to się niespecjalnie niespecjalnie się zniszczy. W środku papier nie jest kredowy, <laughs> jest no, papierem drugiej jakości, ale to też jest cecha charakterystyczna tych książek. Jeżeli chodzi o edycję, czcionka, ok, duża, fajna, co prawda nie mogę czytać tego bez okularów, ale to jest już kwestia tylko i wyłącznie mojego wieku, tak? Muszę sobie założyć okulary i mogę czytać spokojnie. Jeżeli chodzi o... Bo książka jest po angielsku, więc tak uwaga dla osób, które nie czytają po angielsku. Jest napisany łatwym językiem. Możecie nawet tą książkę użyć do tego, żeby się tego angielskiego po prostu uczyć. Znam osoby, które nauczyły się angielskiego po prostu siedząc ze słownikiem i czytając książki w czasach, kiedy jeszcze nie było translatorów, bo było to kilkadziesiąt lat temu i to przykład takiego mojego kolegi, który po prostu pół książki przetłumaczył, przepisując go do zeszytu tą książkę, pół dużej książki i korzystając ze słownika angielsko-polskiego, a drugie pół stwierdził, że on już na tyle płynnie czyta tego autora i tą książkę, że po prostu sobie odpuścił. I ma pół książki <laughs> przetłumaczone, a pół przeczytane. Także spokojnie, naprawdę spokojnie da się to czytać, a korzystając z translatorów, to już naprawdę może nie jest to jakoś takie super wygodne, czy rozwijające, bo jak będziecie czytać przy pomocy translatorów, no to ta nauka angielskiego będzie szła dużo wolniej. Ale książkę da się czytać. Książki tego typu kosztują kilkadziesiąt złotych. Tak jak wspomniałem, no wadą książek wydawanych w tej formie takiej tego druku jednego egzemplarza jest po prostu to, że książka jest dosyć droga. Ale oceńmy jeszcze jedną rzecz, bo jest tu taka no, śmieszna rzecz. Mamy spis treści. Spis treści no, pokazuje nam, że no, sporo jest tego, sporo jest wiedzy tutaj zawartych. Słuchajcie, spis treści jest na czterech stronach, kilkadziesiąt rozdziałów. Praca nóg w taktykach ofensywnych, praca nóg przy seriach uderzeń, praca nóg w wygranych rundach, zaawansowana praca nóg. No, ktoś naprawdę się mocno tutaj napracował, tak? Jakieś ćwiczenia sparingowe. Jest tego naprawdę sporo. I oczywiście, jak to w spisie treści, przy każdym rozdziale mamy stronę, na której dany rozdział się mieści. Następnie przechodzimy do treści i strony są nieponumerowane. To taki <laughs> przytyk do tego kogoś, kto robił, kto sobie tutaj tą książkę edytował. Prawdopodobnie nie zajmuje się edycją w sposób profesjonalny, a chcąc obniżyć sobie koszty, to po prostu nie skorzystał z edytora. Co nie wróży do końca dobrze, bo to by mogło znaczyć, że no ten edytor też nie przejrzał na przykład czegoś, jakichś przecinków, chociaż do tego są teraz też specjalne aplikacje i jeszcze jak ktoś ma, jak korzysta z tej automatycznej inteligencji, to również coś takiego może tam robić. Jedna zdecydowana wada tej książki jest to, że tutaj totalnie nie ma żadnych ilustracji, ale to prawdopodobnie dlatego, że no cóż, zrobienie ilustracji kosztuje, a tego typu książki są wydawane naprawdę bardzo budżetowo i to jest zasada, która się tyczy wszystkich książek, które są wydawane w tym stylu. One raczej nie są zrobione, raczej nie ma tutaj ilustracji, ponieważ ilustracje podnoszą koszty, ale taka uwaga, jeżeli ktoś z Was by chciał wydać taką książkę, słuchajcie, jest coś takiego jak QR kody i QR kody mogą prowadzić do filmów, a filmy zrobić jest dosyć łatwo. Jeżeli macie do przekazania wiedzę, to one nie muszą być super piękne tam edycyjnie, żeby się zaczynały zawsze tym samym. Jak widzicie, no ja też te filmy moje nie są jakieś takie edycyjnie super piękne, więc tutaj do ćwiczeń mogłyby być QR kody, które po prostu pokazują, jak dane ćwiczenie wykonać. Czy ja tą książkę polecam? Boxing, Footwork, Tips and Exercises. Nie powiem Wam, gdzie ją można kupić, sobie sami wyszukajcie, da się. Polecam ją dla kogoś, kto ćwiczy boks. Polecam ją dla kogoś, kto jest no, jakimś początkującym instruktorem albo chciałby wzbogacić, nie wiem, prowadzi jakiś kung fu, a chciałby wzbogacić swoje treningi o takie bokserskie Bokserskie sztuczki, bokserskie ćwiczenia, to jest jakaś kopalnia wiedzy. Chociaż z drugiej strony, znaczy taką kopalnią wiedzy tych bokserskich ćwiczeń nie są w tym momencie po prostu rolki na YouTubie. Tam jest strasznie dużo tego typu rzeczy. Nie wiem, chodzenie, ta praca nóg Tysona, to po prostu wszyscy w tym momencie to pokazują. Tam tak, jest taki hak, zejście i sierpowy. Z takim fajnym pivotem, takim obrotem na nogach. Pewnie dużo lepiej jest to zobaczyć niż przeczytać w czymś takim. Ale to już od Was zależy, czy wolicie, czy nie. Ja lubię książki, lubię czytać, w związku z tym taką książkę sobie nabyłem i czasami z niej korzystam. Z tej akurat tak. Cóż, no, trzymajcie się. Jeżeli jesteście za produkcją takich książek, dajcie mi znać. Jeżeli macie coś przeciwko, to też możecie wpisać w komentarzach. Dajcie łapkę w górę. Trzymajcie się, cześć.